Jak najbardziej.
Zobaczymy go tu, jeszcze sobie tak zerknę. Cholera, no fajnie tu jest.
No dalej śmierdzisz.
Dobra, dobra, Liam, spokojnie, spokojnie.
Obrażają mnie, wszyscy mnie obrażają.
Dostaniesz stanowisko tutaj, ej, ej, ej!
Nie, nie,
Możesz być dyrektorem salonu.
Czekam w samochodzie.
Dobrze, Franklin, co?
Obraził się.
Podoba ci się? Przemyślałeś to?
Tak, mega fajnie, a tylko że tu lakierni nie ma, cholera. Nie ma tu w okolicy jakiejś lakierni?
Jest po drugiej stronie, ale chyba cię na nią nie stać.
Jednak nie czekam w samochodzie, bo nie wiem, jak stąd wyjść.
Dobra, jakoś się z lakiernią a jeszcze może obejdziemy, a kto to ma? Jakiś tam właściciel dalej jest po drugiej stronie, tak? Tej części.
No i jeszcze nie do końca, dopinam właśnie ostatni.
Takiego, no i... Ja pierdzielę, dobra, jest trochę ludzi. O, jest już, moi drodzy, nowy flatbed.
Kurczę, faktycznie się ludzi zjechało.
No mówiłem, kurde, zobacz, ja tu VIP-ów pozapraszałem. Ty, ile samochodów, kozacko. Czekaj, może wcofamy to. Jest Brunka, wszyscy są, ja pierdzielę. Okej, podoba mi się to, widzowie. Yo, tam Krystian, szefowie, ale impreza. Witam, witam serdecznie.
A dzień dobry, witam serdecznie, witam.
Witam wszystkich gości, witam, witam, zapraszam tutaj. O, jest i braciak, jest i bratanek, dobrze. Co jest? Wszystko gra?
Coś tam się dymi.
Wszystko gra.
Wujek, ktoś przyjechał.
To pierwszy
I się dymi.
Spokojnie, spokojnie, zaproście tutaj wszystkich, zgromadźmy się. Witam, panie Alberto. A gdzie pan zaparkował?
A ja tutaj w lakierni.
Bo ja... Aha, bo pana furę trzeba zrobić, to tak, no
Ojej, co się z tym samochodem?
Proszę państwa, negocjujemy z Kennym.
Słuchaj, no gotowy, tylko zobaczymy, jaką kwotę zaproponujesz, no.
No to co, może chodźmy do środka, kurde, słuchaj, no. Ja zacznę, że tak powiem, dosyć mocno, no.
Zanim zaczniesz, to może jakąś wodę, czy jakąś kawę chcesz?
Nie, dzięki, dzięki, wiesz, ja nie pijam takich rzeczy. A yerba mate masz?
To będziesz musiał sobie kupić.
Widzowie, a ja mam, więc se piję, cheers. No to co, Kenny, ja myślę, że nie ma co owijać w bawełnę. 100, 120 tysięcy proponuję. Zobaczymy, co Kenny na to, proszę.
Na pewno na to tutaj nie przystanę na taką opcję, mogę ci zaproponować 140 tysięcy.
Ile?
140 tysięcy mi dajesz I jeszcze 10% tutaj jako udziały moje.
140. Aha, czyli jeszcze udziały. To słuchaj, proponuję tak, ale ostatecznie 145 tysięcy, ale jesteś dyrektorem bez udziałów. Na zasadzie jesteś dyrektorem salonu i zarabiasz bardzo dobrą pensję. Widzowie, może w ten sposób.
No to moja ostatnia twoja dla ciebie oferta, 145 tysięcy, 10% udziałów, dyrektor i fura na firmę. I od
Alberto, patrzcie, gdzie nas przenieśli.
Jezus Maria, to jest
Nie wiem właśnie, nie wiem, zaraz ma tu mówić, na czym to polega. Cześć, Piotrusiu.
To nie, to jest...
Dzień dobry, Piotrusiu. Nie, dawajcie.
Ej, panowie, czy wy to widzicie? To jest rozpierdziel. Ja pierdzielę, widzowie.
Są bardzo ładne.
Dobra, wie pan co? No to my taką zmianę przyjmujemy jak najbardziej, nie?
Biuro na górze.
Co prawda nie dał mi pan dokończyć, w związku z tym, że lokal jest znacznie większy, należy się 280 tysięcy dopłaty.
No.
Co? Ale ty bogaty jesteś, Franklin.
To fuj, to obrzydliwy ten lokal. Idziemy stąd, panowie, chodź.
Ile dopłaty, przepraszam?
Obrzydliwy.
No poczekajcie, poczekajcie, no jak to 280 tysięcy dolarów? O czym pan mówi?
No proszę pana, za taki lokal to i tak to ma wartość ponad milion.
Ja pierdzielę, ale ja nie mam tylu pieniędzy, no i co teraz?
No i bombki strzelił, świąt nie będzie, k***a, zwijamy interes.
No niestety nic lepszego nie znajdziemy.
nie ma co.
Jest jeszcze jedna rudera.
Alberto, jechałem. Proszę państwa, znalazłem ogłoszenie. To jest to miejsce. I tutaj najprawdopodobniej będzie Cleanton Detailing. Salon mniejszy, ale dobra cena, fajna lokalizacja i powinno to się udać, no miejmy nadzieję. Chodź, Krystian, to jest to miejsce. Moje okolice rodzinne. Kiedyś tu był jakiś hajs Auto Body Shop. Patrzcie na to, widzowie. Yo. Ja pierdylam. Jak ci się podoba?
Kurde, fajne, fajne.
A tu jestem ugadany z gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Clinton Franklin, my tutaj na rozmowę chyba jesteśmy z panem umówieni w sprawie tego salonu, tak?
No tak, pan chciał kupić salon tutaj.
Tak jest. Niech mi pan powie coś więcej na temat tego salonu. Widzę, że ładny.
Salon, tutaj okolica jest dobra, blisko centrum.
No. Mhm.
Poprzedni właściciele tutaj, no dobrze im szło w prowadzeniu, ale nie wiem, przestraszyli się czegoś.
Co się stało z nimi? Okej, przestraszyli się czegoś. Czego się mogli przestraszyć, wie pan?
I, no, No właśnie, a nad sam nie wiem, czego oni się przestraszyli.
No dobrze, co my tu...
Szybciej. To jest tutaj bezpieczna lokalizacja, dlatego no 50 tysięcy tutaj będzie kosztować to.
Mhm.
Może pana oprowadzę po tym salonie, zapraszam za mną.
Dobra, a pan jest od tego urzędnika, co tak mówi?
Tak, Tak, dokładnie.
O, to jest, widzowie, zaprzyjaźniony, dobra, to jeszcze wynegocjujemy coś może. Patrzcie na to, kurczę. Mhm. Taki salonik, tak? Miejscówka mi się mega podoba. Trochę mam wrażenie mniej miejsca niż u nas.
Tutaj mam podnośnik pod auto.
Tak, ale mam wrażenie, że dużo mniej miejsca niż u nas w salonie.
Ale no, za to bezpieczniejsza dzielnica jest.
No to trzeba panu przyznać rację. Dobra, mamy kanał, Walijin sprawdzaj, nie? Bo to też ważne, nie? Locker room, a szatnia, to jest szatnia. Dobra, jak Walijin swoim okiem zerknie, to
Tutaj pomieszczenie dla pracowników czy coś takiego, jakaś przebieralnia.
Dobrze, rozumiem, że jest jedno pomieszczenie dla pracowników?
Tak.
Mhm, no dobrze. Tutaj widzę fajny taki monitor na środku. No powiem panu, za wiele samochodów to tu nie wejdzie. Lakiernia jest. Wyjście na zewnątrz, rozumiem, tak? Exotic. A tam widziałem, że oni mają jakiś Japanese, European, to skąd oni pochodzą w ogóle ci Exotic? Pochodzili.
No, pochodzili, nie wiem dokładnie, na pewno coś gdzieś z okolic Japonii, jakoś tak.
A proszę państwa, będzie... Cały mózg operacji będzie. Wow! Ja pierdylam.
Klasa!
Dobrze, widzowie, zobaczmy, obejrzyjmy tą siedzibę naszą. Ja pierdzielę, Mirek, gotowe?
Tak, gotowe.
Oh my god.
No, tylko zapomnieliśmy niektórych rzeczy posprzątać, bo tutaj pracownicy zostawili butelki po sobie, po browarach, ale to mniejsza, to pozbieramy.
No dobra.
Sami pozbieracie, nie wiem, dobra.
Dobra, widzowie, wchodzimy, obczajamy.
Dobra, no to na pierwszy rzut oka możemy zwrócić uwagę na ten piękny motor.
Ło, chłopie, mnie piękne logo tutaj się podoba na ścianie, wow.
No, też się dało
Widzowie, kurczę. Aha, bo to był projekt motocyklowy i wy zrobiliście wedle projektu wszystko.
Tak, właśnie taki projekt to zrobiliśmy.
Ty, ale to trzeba pozmieniać te flagi tutaj na nasze napisy. Ale to już ogarniemy, co tu napisać. Widzowie, wy możecie też ingerować jakieś fajne napisy. Dawajcie nam znaka w komentarzach, co możemy napisać na tych oczywiście tutaj banerach, które widzicie. Jest też dużo innych miejsc do podmianki, także wszystko od was zależy. Rura? Po co komu rura?
No, może będziecie mieli jakiegoś tam dobrego tancerza, czy...
Albo z tego co wiem, to się też na przykład zabierają kilku mechaników ze sobą, no i sobie jadą, nie? Szefo, proszę państwa, in the building. Zobaczmy, kto tu jest. O, holowniki są robione. Na holownikach będzie nasze logo już niedługo, więc chłopakom, zanim ruszymy, bo tak naprawdę za 2 dni jakoś in-game będzie otwarcie dopiero, proszę państwa, za dwa odcinki salonu na nowo, no to przygotowujemy się bacznie do tego. Cześć chłopaki.
Cześć. Witam.
Cześć.
Panie Franklinie, panie Franklinie.
Słucham? O, to Mój kolega, no właśnie, dobrze, ja się rozejrzę, czy ta farba została podmieniona, czyli co?
Wszystko jest skończone już.
Jak pan chcesz, to pan potrafisz, tak?
Tak, wszystko jest perfekcyjnie zrobione.
Sandy Shores, Cleanton Detailing. Yo! Stary, jak to wszystko pasuje kolorystycznie.
What the hell?
Pierwsza klasa.
Wow, jak tu ładnie!
No jest nieźle, nie? Ej, kurde. Gdzie jest Mirek?
Wózek, czy nie?
Nie, stary, jestem tak teraz podjarany, że...
Dobra,
nie trzeba.
Cześć, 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 cześć.
Miro, chodź tu przytul wuja.
Cześć, cześć, o Jezus, ty się lepiej usiądź na tym.
Niesamowita praca.
Ej, robotę odwaliłeś, stary, podnieśliście to piętro.